Witam serdecznie mieszkańców Łomianek. Szanowni Państwo, w tej chwili jesteśmy nad Wałem Wiślanym przy śluzie. Pracujemy przy zabezpieczeniu przecieków. Niestety one się zdarzają i na tym polega dzisiaj nasza rola, aby wszystkie je likwidować w miarę naszych możliwości. Przy osobach, które mamy, będziemy to czynili za wszelką cenę. W tej chwili następuje wymiana różnych grup, to znaczy grupy więźniów, grupy mundurowe odjeżdżają, a w ich miejsce poprosiłem mieszkańców, żeby po godzinie 16, żeby przybyli i żeby wymienili, żeby dali odetchnąć służbom mundurowym. A obecnie czekam na spotkanie z panem marszałkiem Komorowskim, który przybywa prosto z Włocławka do nas, aby przyjrzeć się naszym staraniom, ocenić stopień zagrożeń, które wynikły. Nie ukrywajmy także, pocieszyć nam, że wszyscy są w takim samym stanie jak my. I naszym obowiązkiem jest zadbanie o to, żeby wały były zabezpieczone na tyle, na ile możemy.
I pan burmistrz.
Dobry panie marszałku.
Witam pana burmistrza. To tutaj przy tym starorzeczu, tak?
Witam na ziemi łomiankowskiej.
A jeszcze? A, dzień dobry, witam pana.
Witam pana marszałka.
Dzień dobry. Pan z parasolem, widziałem, panu idą z łopatami. Bardzo dobrze. No niech pan powie.
Panie marszałku. No, moment nie najlepszy może na wizytę, tak, ale nie jest tak dramatycznie, jak może być, jeżeli faktycznie 3 dni pobędą, woda będzie stała. Przenikanie, prawda, dołem przy podstawie jest pod wodą i ten odcinek żeśmy w tej chwili obłożyli, bo on był wymieniany, modernizowany w roku
Podobna sytuacja była na
To jest
2002 i 2003.
terenie...
po prostu, to jest klasyczne chyba, to są przy starorzeczach, nie?
Podobna sytuacja była w tym, na Lubelszczyźnie, tam w tych kilku miejscach również były wały przebudowywane i tam trzeba było najbardziej... Ale mimo wszystko w innych miejscach pękało.
Ale tutaj to jest jeszcze wał, kawał wału, trzyma to.
Tak.
Wywłaszczenie polegające na tym, że tu nam potrzeba jest raptem może 3 metrów gruntu, tak?
3 metrów, tak.
I 500 właścicieli, którzy niektórzy mają po 20 metrów szerokości działki.
Po parę metrów, tak. Którzy nic z tego sami nic nie skorzystają, a blokują możliwość.
Jak to zrobić? Niewykonalne. Sami a blokują inwestycje.
O,
Tak? Gmina Łomianki, chociaż to nie jest jej zadanie, wykłada własne środki publiczne, tak, na to, żeby zrobić dokumentację, a marszałek rozkłada ręce, bo on nie jest w stanie znaleźć środków na wykupy.
Bo nie ma sensu.
Ja myślę, że tą specustawę, która by ułatwiała wykup gruntów pod budowle hydrotechniczne, będzie łatwo przeprowadzić. Jest taki klimat sprzyjający we wszystkich środowiskach politycznych. Ja to w Radzie Bezpieczeństwa Narodowego już omówiłem. Mam przedstawić za parę dni dosłownie gotowy projekt. Ale niech pan powie, jest kwestia aktualna, bo to się zdarza coraz częściej.
Tak jest.
Zatopienia, podtopienia budynków, które stosunkowo niedawno powstawały na terenach, o których wszyscy wiedzieli, że są zalewowe.
Przykład Wrocławia.
Ja przykład Wrocławia z dnia
No,
Dzisiejsze podtopienie.
dzisiejszego, prawda, że nawet po tej katastrofie 97 roku na tych samych terenach, które wiadomo było, że są potencjalnie zagrożone, budowało się dalej domy. Jak pan by przyjął, jakby samorządowcy przyjęli, gdyby jednak wprowadzić twardą zasadę obligatoryjnego przestrzegania studium zagrożenia powodziowego jako plan, jako prawo miejscowe?
dla nas samorządowców powiem tak, jeżeli taka regulacja weszłaby w życie, tak, to ja bym miał instrumenty do rozmów z ludźmi, bo dzisiaj to oni przychodzą do mnie i mówią w ten sposób, to proszę pana, to dlaczego ci inni dostali, tak?
No tak. No właśnie. No oni są na miękko.
Dlaczego my jesteśmy gorsi? Od strony konstytucyjnej patrząc, tak? No, w Polsce jest demokracja, więc każdy oczekuje wspólnoty.
No tak, tak, tak. Czyli to by było raczej dla samorządowców, dla władz samorządowych raczej takie wzmocnienie ich pozycji w podejmowaniu racjonalnych decyzji.
Absolutnie tak. Jest wielu takich przypadków, to nie jest moment, tak, na takie dyskusje, ale warto o tych szczegółach porozmawiać z nami. Z nami,
Wszystkim nam się wydaje, że to międzywale powinno być czyste. Natomiast obrońcy ptaków tutaj skutecznie to blokują. Uważam, że trzeba się zdecydować na coś. I jednak jeżeli byłaby kra, to nie ma najmniejszych wątpliwości, że ona by się przyczyniła do tego, że byłby większy zator i byłby większy atak tutaj na wał. Także ten problem pojawiał się 9 lat temu, taka sama była sytuacja i później były wykonane pewne...
Taką newralgiczną część mamy koło Kępy Polskiej. Zimową, zimową.
No tu są oczywiście sprzeczne interesy i trochę, ale wszystkie są uwarunkowania wynikające z tej Natury 2000, która jest prawem obowiązującym w Polsce w wyniku decyzji władz polskich sprzed sporej ilości lat, które są No, były warunkiem wejścia Polski do Unii Europejskiej. Może myśmy to będzie trudno zmienić, ale tu jest więcej takich problemów, bo są problemy przez niemożliwością wykorzystywania ziemi z międzywala do obrony wałów na przykład. Nie ma i to jest poważny problem. No, zdaje się, że nie ma takiego prostego sposobu na zmianę istniejącego stanu rzeczy prawnej, ale te dwie ustawy myślę, że się uda uzgodnić i przeprowadzić, bo to zależy od czynników czysto polskich, czyli od polskiego Sejmu, od zgody polskich sił politycznych.
Panie Marszałku, jeżeli mógłbym poprosić Pana, 150 metrów, tam są mieszkańcy, którzy...
No właśnie akcja ratownicza jak przebiegała mniej więcej na ratownictwo.
Proszę nadać na worki.
Nie, spokojnie.
Dzień dobry. Pełna mobilizacja i bardzo dobrze.
Z Białołęki jedni i drudzy właśnie. Chyba tak.
Znam oba te więzienia dosyć dobrze. Także tam są i z Grodziska, tak?
Ale dobrze, że na początku odbywania kary to jest, bo to jest...
No pewnie, a to też jest forma resocjalizacji trochę.
Oczywiście.
Bardzo dobrze. Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo, do przodu.
Jest jakby ta stara, dobra struktura.
Mamy tą świadomość, że ta woda jest taka stuletnia, jak mówią hydrolodzy, prawda? I to jest właściwie raz na 100 lat, ale być może ona będzie częściej.
Ale w tym wieku jest dwa razy już.
97 rok był.
Nie, raczej wyglądał na takiego, który, wiesz, nie spędza.
Dziękuję bardzo.
Do przodu, proszę.
Dziękuję, dzień miłego.
Ile pieniędzy potrzeba, żeby je zmodernizować, żeby no, nie powtórzyła się taka sytuacja, że boimy się, prawda?
Odcinek, dokładnie, odcinek 10,5 km w Łomiankach to jest rząd wielkości 50-60 milionów złotych.
Te pieniądze się znajdą?
Nie do mnie pytanie, niestety. Ja bym chciał, żeby się znalazły.
Mhm. Czyli to jest pytanie do środków unijnych, tak?
Są środki unijne, sięgajmy po nie, tak? Natomiast oczywiście zarządcą tych terenów jest marszałek województwa, więc to nie jest moja rola, tak?
A wy zwracaliście się też do marszałka, żeby jednak z tym problemem?
Absolutnie tak, wielokrotnie. Przez ostatnie 3 lata zwracaliśmy się wielokrotnie. Za nasze pieniądze została wykonana dokumentacja.
Aha.
To my z gminy.
I bez odzewu przez te 3 lata.
No nie to, że nie było całkowicie odzewu, tak? Bo jednak starania są wykazywane z drugiej strony, tak, z drugiej strony także, ale te wystąpienia, prawda, z poziomu gminy są zupełnie inne niż z poziomu marszałka, tak? On zupełnie gdzie indziej może sięgać po te środki. 40 milionów w budżecie marszałka to jest kropla, tak? U mnie to jest połowa budżetu rocznego.
No, sytuacja jest bardzo poważna, ale jest pod kontrolą. No i wszystko zależy od tego, jak długo ten wysoki poziom wody się utrzyma. Mamy nadzieję, że wały wytrzymają.
Na tą chwilę wały nie przeciekają.
Wały nie przeciekają, tu jest bardziej problem geologiczny związany ze starorzeczem niż z wałami. Po prostu woda przecieka pod wałem i tutaj tak było 10 lat, 9 lat temu i tak jest dzisiaj.